Dla niekumających z Kerminos i oczy. Pierwszorzędny niezbędny dla popierających tych pracy i tych raczej zbijających boki. Serdecznych czy przenosi grozi jak wodnik. A bo podbija Mama Na zakrzepie bardziej go stresują.
Śląsko i Bazyja!
Palemy do ryja familia i podwórek zabiją, podłosimy się. Idą tacy kurs, i mózg.
Rytmi, rytmi, Miko Gliwice.
Tą muzykę przetrał
I poza granicę.
Regionu czy kraju, słuchaj dziś, słuchaj nazajutrz.
Albo tańczy i maluj. Ludzie, ruszcie te dupska tu na parkiet, to wasze się poświęcenia jest warte. Środa Grubankę reprezentuje. Ojej, łamią się kolana, łamią się kolana, po, po. Zapraszamy dana, zapraszamy dana, po, po. Bawi się tu klika, bawi się tu klika, po, po. Bo dobra nawika, bo dobra muzyka.
Macie jeszcze trochę siły! A macie jeszcze trochę czasu!
Dobra.
No to zapraszamy wszystkich na after, koniec.
<laughs> Moi drodzy, i teraz tak. Szybki myk, dobra? Szybki myk. Skrócimy troszeczkę, bo nie mamy czasu. Słyszeliśmy. I teraz tak. Moi drodzy, wyobraźmy sobie, że wszyscy jesteśmy w przedszkolu, dobra? Możecie sobie to wyobrazić?
A ja słyszałem, że w przedszkolach na Pekinie w ogóle w Rybniku się nie przeklina.
Ja też tak słyszałem.
To się zaraz okaże.
No właśnie.
To źle słyszałeś, ziom.
Zaraz się okaże. Moi drodzy, chodzi o wyobraźnię. Wyobraźnia jest bardzo ważna u każdego człowieka. Zaufajcie mi. Naprawdę.
No.
Każdy z was, każdy z was ją ma, tylko trzeba teraz ją uruchomić na tysiąc procent. Moi drodzy, wyobraźmy sobie wszyscy, że jesteśmy w przedszkolu. Możecie sobie wyobrazić, czy nie? Dobra?
A ty, Bunio, też!
Dobra. Trzy, cztery.
Cześć, Joanna. Cześć, Ciotaku. Słuchaj,
Bo ja mam, ja mam taką sprawę, może zaśpiewamy coś pani, co?
No?
Tak?
No?
No to prowadź. Gdzie ona tam urzęduje?
Chyba tu. Chodź.
No dobra. O! Chuja. Dobra, poczekaj, wezmę energię.
Wezmę troszeczkę energii od nich. Czekaj. Dobra.
Tylko nie podcieraj pupy.
Dobra, dobra, nie przejmuj się.
No.
Trzy, cztery.
Damn!
Jeszcze raz musisz.
Tata! E, proszę pani, możemy wejść?
Możecie, możecie, proszę, proszę, proszę.
To my Ancymony!
No, e, proszę pani, możemy pani coś zaśpiewać?
Nie będziemy przeklinać, obiecujemy.
No.
No dobrze, oczywiście, jak nie będzie wulgaryzmów, to możecie śpiewać.
Będziemy.
Dobra, no to raz, dwa, trzy. Co to jest, że wszystkich na kolana powala?
Powala, bębenki rozwala, powietrze wypierdala, to, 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 to.
Wybrane ściany bębenki rozwala.
No patologia!
Patologia!
Co to jest?
To nie jest patologia, tylko Pekin.
Ej, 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 w przed... W, prze...
Unijne przedszkola!
w przedszkolu...
Chodźcie Europa!
Czekaj, czekaj, czekaj. W przedszkolu wypier... No co? Słuchajcie, mieliście uruchomić swoją wyobraźnię. Później będzie liceum, później będzie wszystko, dobra? Teraz chciałbym, żebyście uruchomili tą wyobraźnię, moi drodzy. I jak jest wypier, to wszyscy robią tak.
Przymykają pomyjoki.
Dobra? Raz chociaż spróbujmy, okej? Trzy, cztery.
Co to jest, że wszystkich na kolana powala? Wybrane ściany bębenki rozwala.
Wybrany bębenki rozwala, powietrze!
Jedziemy. Aj, aj, aj. To pani się bardzo ucieszy. Mało było.
Mało!
Ja, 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 ja. Ła, ła, ła.
Co to jest, że wszystkich na kolana powala? Wybrany ściany bębenki rozwala, powietrze wypierdala, to, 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 to fala!
Co to jeszcze wszystkich na kolana powala? Wybrane ściany bębenki rozwala. Powietrze! To, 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 to mamy nowa fala. Uderz nad remixem.